Nie mogłam przewidzieć, że święto dziękczynienia zamieni się w coś tak bolesnego. Widziałam uśmiechy na twarzach innych, zapach pieczonego indyka wypełniał dom, a ja czułam, jakby moje serce zamarło w samotności. Mój telefon wibrował, ale wahałam się, zanim spojrzałam na ekran. Wideo, które opublikował mój własny ojciec, świeciło na ekranie niczym cios w twarz. Spójrz na tę porażkę, napisał, śmiejąc się kosztem mojej dumy. Każde słowo, każdy komentarz w internecie, każde kliknięcie poczułam jak nóż wbijany powoli w pierś. Przez lata starałam się ignorować jego krytykę, zamykać ją w sobie, ale teraz cała rodzinna hipokryzja wylała się na mnie w formie publicznego poniżenia. To nie było pierwsze upokorzenie, ale było wyjątkowo ostre, nagłośnione i bezlitosne. W głowie kotłowały mi się wspomnienia. Wszystkie chwile, kiedy próbowałam, a on patrzył z dezaprobatą. Wszystkie błędy, które pamiętał, jakby były jedynym świadectwem mojej wartości. I wtedy pojawiła się ona, moja siostra. Nigdy nie rozumiała granic, nigdy nie pytała o moją sytuację, zawsze oczekiwała wsparcia, niezależnie od tego, ile mnie to kosztowało. Następnego dnia, gdy tylko wydobyłam z siebie resztki siły, poprosiła o dwa tysiące pięćset dolarów. Chciała pieniędzy od osoby, którą dopiero co upokorzyła rodzina. To było jak ostatnie pchnięcie, jakby wszystkie wcześniejsze ciosy miały prowadzić do tej jednej, ostatecznej decyzji. Stałam tam przez chwilę, patrząc na nią, i po raz pierwszy poczułam klarowność. Nie mogłam dłużej pozwalać, by ktoś decydował o mojej wartości. Nie mogłam dłużej żyć w cieniu ich osądów. Zrobiłam krok w stronę drzwi i poczułam, jak w mojej piersi narasta coś, czego nie znałam, spokój pośród chaosu, decyzja, że w końcu odchodzę, na zawsze. Nie wiedziałam, dokąd pójdę. Nie wiedziałam, co przyniesie przyszłość. Ale wiedziałam jedno: żadna przeszłość, żaden ojciec, żadna siostra nie mają już władzy nad moim życiem. Światło poranka padało na moją twarz, a ja w końcu poczułam, że jestem wolna. Pierwsze kroki poza drzwiami rodzinnego domu były dziwnie wyzwalające. Powietrze na zewnątrz było rześkie, chłodne od nadchodzącej zimy, a mimo to czułam w sobie dziwną energię. Każdy oddech wydawał się nowy, nieznany, a jednocześnie oczyszczający. Nigdy wcześniej nie spędziłam świąt sama. Zawsze była obecna presja, oczekiwania, porównania, nieustanne porównywanie mojej wartości z kimś innym. Teraz jednak, w tej pustce, poczułam, że mogę w końcu oddychać własnym rytmem, bez ciężaru opinii ojca czy wymagań siostry. Zaczęłam od prostego kroku.
oddzwoniłam po raz pierwszy od miesięcy do przyjaciół, których unikałam, bo wciąż obawiałam się, że moja porażka będzie widoczna w ich oczach. Słysząc ich głosy, te ciepłe, zwyczajne dźwięki przyjaźni, poczułam falę ulgi. Nikt nie pytał o pieniądze, o błędy, o wpadki, pytali tylko, jak się czuję, jak mija dzień. To była pierwsza od dawna rozmowa, która nie niosła w sobie cienia oceny. Po południu szłam ulicami miasta, które wydawało mi się dziwnie obce i jednocześnie pełne możliwości. Każdy sklep, każdy zapach jedzenia, każdy śmiech mijanych przechodniów był dla mnie jak nowa nuta w melodii, której wcześniej nie potrafiłam usłyszeć. Zastanawiałam się, ile razy pozwoliłam innym definiować moją wartość, jak wiele decyzji podejmowałam nie dla siebie, lecz w odpowiedzi na oczekiwania rodziny. Teraz, kiedy te więzy pękły, wszystko wydawało się możliwe. Pojawiła się też refleksja o finansach. Dwa tysiące pięćset dolarów, o które prosiła siostra, nie były tylko pieniędzmi. Były symbolem wszystkiego, co mnie ograniczało. Manipulacji, zależności, poczucia obowiązku wobec ludzi, którzy nigdy nie dawali wsparcia w zamian. Wiedziałam, że mogę odmówić, że mogę zacząć żyć własnym życiem. To uczucie kontroli nad sobą było jednocześnie straszne i ekscytujące. Nigdy wcześniej nie miałam tyle autonomii, nie wiedziałam, dokąd prowadzi, ale byłam gotowa to odkryć. Wieczorem znalazłam schronienie w małym mieszkaniu na wynajem, niedaleko centrum miasta. Było skromne, ledwie umeblowane, ale własne. Każdy kąt przypominał mi, że teraz decyzje należą tylko do mnie. Rozpakowując najpotrzebniejsze rzeczy, myślałam o tym, jak dziwnie szybko zmienia się życie, jeden filmik, jeden telefon, jeden krok poza drzwi rodzinnego domu i wszystko się przewróciło. W nocy leżałam na nowym łóżku, słuchając miasta. Hałas samochodów, szczekanie psów, śmiech przechodniów, wszystko to wdzierało się do mojego pokoju, przypominając, że świat nie zatrzymał się dla mojego bólu. Ale po raz pierwszy poczułam, że mogę w tym hałasie znaleźć własne miejsce. To było jak ciche przymierze ze sobą. Żadna krytyka, żadna prośba siostry, żadna presja rodziny nie miała władzy nad moją decyzją. W kolejnych dniach zaczęłam planować małe kroki ku niezależności. Praca dorywcza, oszczędności, rozpoznawanie miasta, wszystko wydawało się jak część większej układanki, której wcześniej nie mogłam nawet dostrzec. Czułam, że ta droga będzie trudna, że samotność nie zawsze będzie komfortowa, ale jednocześnie wiedziałam, że to jedyna droga do prawdziwego poczucia własnej wartości. Pojawiły się też wspomnienia o ojcu i siostrze. Obrazy ich oczów, ich komentarzy, momentów, gdy czułam się nieistotna, powracały w snach i na jawie.
Ale zamiast bólu, zaczęłam czuć w sobie coś nowego, determinację, by nigdy więcej nie dać im władzy nad sobą. Ta złość była oczyszczająca, napędzała mnie do działania. Wiedziałam, że nie chodzi już o zemstę, lecz o życie dla siebie. Każdego ranka budziłam się z myślą, dziś będzie mój dzień. I rzeczywiście, nawet jeśli drobne wyzwania pojawiały się co chwilę, opóźnienia w pracy, brak pieniędzy, samotność, czułam, że mam w sobie wewnętrzną siłę, której nigdy wcześniej nie znałam. Było coś w tym nowym początku, coś, co przypominało powolne odbudowywanie siebie od podstaw, cegła po cegle, krok po kroku. Zrozumiałam też, że prawdziwa wolność nie oznacza braku odpowiedzialności, oznacza możliwość wyboru, na co poświęcam energię i komu pozwalam wejść w moje życie. Każda decyzja, nawet najdrobniejsza, była teraz moja. A świadomość tej autonomii była najcenniejszym darem, jaki mogłam sobie podarować po latach życia w cieniu krytyki. W końcu, siedząc przy małym stole w kuchni, patrząc przez okno na migoczące światła miasta, poczułam spokój. Wiedziałam, że przed nami jeszcze długa droga, że wyzwania będą przychodzić i odchodzić, ale ja byłam gotowa. Valeria Pereira nie jako córka, nie jako siostra, nie jako porażka, lecz jako ja sama, w pełni świadoma własnej wartości i gotowa stawić czoła światu. Minęły tygodnie od mojego odejścia, a mimo to przeszłość wciąż próbowała mnie dogonić. Myślałam, że zostawiłam za sobą krytykę ojca i prośby siostry, ale rzeczywistość szybko udowodniła mi, że życie nie daje prostych ucieczek. Każdego dnia docierały do mnie maile, telefony, wiadomości z przypomnieniem, że byłam częścią rodziny, która nigdy nie nauczyła się szanować granic. Pewnego popołudnia, kiedy wracałam z pracy dorywczej, na schodach mojego bloku zobaczyłam znajomą sylwetkę. Serce zabiło mi szybciej. To była siostra. Stała tam z wymuszonym uśmiechem, który nie sięgał oczu, trzymając w dłoni kopertę. Jej obecność była jak powrót starego bólu w nowej formie. Wiedziałam, że przyniosła ze sobą niepokój, ale jednocześnie czułam, że teraz mogę spojrzeć jej w oczy bez strachu. Nie odebrałam koperty od razu. Stałam kilka kroków od niej, obserwując każdy ruch. Jej ton głosu, choć cichy, niósł w sobie pretensje, ale ja nie reagowałam. To było moje pierwsze prawdziwe spotkanie z jej oczekiwaniami po odejściu i pierwszy raz od lat poczułam, że mogę postawić granice. Zrozumiałam, że nie muszę tłumaczyć się ani ulegać. Koperta pozostała w jej rękach, a ja zrobiłam krok do środka i zamknęłam drzwi. W mieszkaniu poczułam ciszę, której wcześniej nie znałam. Była pełna potencjału, pełna możliwości, ale jednocześnie niepokojąca. Pustka wymagała ode mnie decyzji, które musiałam podejmować samodzielnie.
Każdy dzień był próbą, lekcją samodzielności, która nie była łatwa, ale dawała poczucie kontroli nad własnym życiem. Postanowiłam skupić się na pracy i nauce nowych umiejętności. Wiedziałam, że samodzielność finansowa będzie kluczem do prawdziwej wolności. W ciągu kilku tygodni znalazłam małe zlecenia, które nie tylko pozwalały mi przetrwać, ale także przypominały, że potrafię budować własną drogę, krok po kroku. Każda drobna wygrana, każdy mały sukces wzmacniał mnie wewnętrznie. Jednak przeszłość nie pozwalała o sobie zapomnieć. W jednej z wiadomości od ojca zobaczyłam obraz dawnej Valerii, osoby, którą uważał za porażkę, osoby podatnej na jego krytykę i manipulację. Chociaż mogłam poczuć gniew, tym razem poczułam coś innego – dystans. To nie była już ja, to była przeszłość, którą mogłam obserwować, ale nie pozwoliłam jej kierować moim życiem. Pewnego wieczoru, siedząc przy biurku z notatkami i planami na przyszłość, poczułam nagłą potrzebę zmiany. Zrozumiałam, że nie wystarczy unikać ludzi, którzy mnie ranią. Musiałam aktywnie budować życie, które dawało mi poczucie wartości, niezależnie od opinii innych. Decyzje, które podjęłam, miały być moje, nie wynikały z presji, nie były reakcją na oczekiwania, lecz wyborem świadomego działania. W tym samym czasie zaczęły do mnie docierać historie innych ludzi, którzy również zostali zranieni przez rodzinę lub bliskich. Ich doświadczenia były różne, ale w każdej historii dostrzegałam echo własnej walki. Zaczęłam prowadzić dziennik, zapisując swoje myśli, lęki i nadzieje. Każde zdanie, które pojawiało się na papierze, było jak krok w kierunku pełnej świadomości siebie i własnej siły. W pracy dorywczej pojawiła się również osoba, która zauważyła mój potencjał. Była to pierwsza sytuacja od miesięcy, w której ktoś docenił mnie nie za to, kim jestem w kontekście rodziny, lecz za to, co potrafię zrobić samodzielnie. Jej zaufanie, choć niewielkie, było dla mnie niezwykle istotne, przypominało, że wartość nie pochodzi od rodziny, lecz z własnych osiągnięć i determinacji. Każdej nocy, zanim zasnęłam, powtarzałam sobie w myślach: nie wrócę tam, gdzie mnie nie szanują. To moje życie i moje wybory. Te słowa stawały się mantra, która prowadziła mnie przez każdy trudniejszy dzień. Wiedziałam, że jeszcze nie wszystkie rany się zabliźniły, ale czułam w sobie siłę, by stawić czoła każdemu wyzwaniu, które przyniesie przyszłość.
Przeszłość była jak cień, który próbował mnie dogonić, ale tym razem nie miałam zamiaru uciekać. Valeria Pereira nie była już dziewczyną, która boi się krytyki. Była kobietą, która nauczyła się stawiać granice, szanować siebie i podejmować decyzje wyłącznie dla własnego dobra. Każdy dzień był kolejnym krokiem ku niezależności, ku wolności, ku pełnej świadomości własnej wartości. I choć świat wciąż rzucał wyzwania, ja wiedziałam, że jestem gotowa je przyjąć. Nie z lęku, nie z przymusu, lecz z siły, którą znalazłam w sobie. Przeszłość była tylko częścią historii, a przyszłość moją własną, jeszcze nie napisaną opowieścią. Z czasem poczułam, że moje życie zaczyna przybierać kształt, którego wcześniej nie znałam. Własne mieszkanie, drobne sukcesy w pracy, codzienne rytuały, wszystko to zaczęło tworzyć moją prywatną rzeczywistość, wolną od kontroli ojca i siostry. Ale spokój, który czułam, był kruchy jak szkło. Każdego dnia pojawiały się nowe wyzwania, których nie mogłam przewidzieć. Pewnego ranka, kiedy wychodziłam z mieszkania na poranną zmianę, zauważyłam tajemniczy list przy drzwiach. Koperta była prosta, bez żadnych oznaczeń, a papier szorstki w dotyku. Otworzyłam ją ostrożnie i przeczytałam słowa, które natychmiast podniosły ciśnienie. Nie możesz uciec od tego, co cię spotkało. Prawda zawsze wraca. Serce zabiło mi szybciej. Przeszłość, którą uważałam za zamkniętą, przypomniała o sobie w najmniej oczekiwanym momencie. Nie wiedziałam, kto mógł wysłać list, ojciec, siostra, a może ktoś z ich znajomych, kto znał szczegóły mojego życia. Każda możliwość wydawała się równie prawdopodobna i przerażająca. Przez cały dzień czułam ciężar w klatce piersiowej, jakby ktoś śledził każdy mój ruch, każdą decyzję, każdą myśl. W pracy starałam się zachować spokój, ale każdy dźwięk telefonu czy krok za ścianą sprawiał, że odruchowo napięłam się. Wieczorem, wracając do mieszkania, natknęłam się na znajomego z pracy Martę, która zawsze potrafiła wyczuć, kiedy coś mnie dręczyło. Jej spojrzenie było pełne troski i zrozumienia. Podzieliłam się z nią tym, co się wydarzyło, a ona słuchała w milczeniu, nie oceniając, nie podpowiadając, po prostu była obok. To był pierwszy moment od dawna, kiedy poczułam, że mogę polegać na kimś w trudnej sytuacji. Jej obecność przypomniała mi, że wsparcie nie zawsze pochodzi z rodziny, czasem przychodzi w najbardziej niespodziewanej formie. Następne dni upłynęły na próbach zrozumienia, kto stoi za tajemniczym listem.
Przeszukałam skrzynkę mailową, sprawdziłam wiadomości, przejrzałam znajomych w mediach społecznościowych, wszystko wydawało się zwyczajne, a jednak czułam, że ktoś obserwuje każdy mój ruch. Zaczęłam zastanawiać się, czy naprawdę jestem wolna, czy tylko wierzę, że tak jest. To był moment, w którym zrozumiałam, że prawdziwa niezależność wymaga nie tylko odwagi, ale i gotowości na konfrontację z tym, czego nie chcemy widzieć. Pojawiły się również nowe wyzwania w pracy. Projekt, nad którym pracowałam, miał szansę na awans, ale wymagał ogromnego wysiłku. Każdy błąd mógł kosztować mnie nie tylko utratę możliwości, ale też przypomnienie, że wciąż byłam obserwowana i oceniana. Każdy dzień stał się równocześnie szansą i testem mojej wytrzymałości. Musiałam nauczyć się balansować między stresem a potrzebą zachowania spokoju, między ambicją a strachem przed porażką. W nocy, kiedy miasto usypiało, a ja siedziałam przy oknie, patrząc na migoczące światła, zaczęłam analizować swoje życie. Przeszłość wracała w postaci cieni, list, wspomnienia, emocje, ale tym razem nie pozwalałam, by mnie definiowały. Byłam Valerią Pereira, kobietą, która nauczyła się walczyć o swoje granice, o swoje decyzje i o własną wartość. Wiedziałam, że muszę być przygotowana na wszystko, co może przyjść, ale też, że siła, którą w sobie odkryłam, pozwoli mi przetrwać. Kilka dni później, podczas jednego z wieczornych spacerów, spotkałam kogoś, kto zmienił bieg wydarzeń. Mężczyzna o spokojnym spojrzeniu, który przedstawił się jako Julian, zaoferował mi pomoc w projekcie, który wymagał kreatywności i determinacji. Jego propozycja była jednocześnie wyzwaniem i szansą, mogłam podjąć ryzyko i spróbować czegoś nowego, albo pozostać w bezpiecznej rutynie. Wiedziałam, że wybór będzie miał znaczenie, że każdy krok będzie od teraz decydował o kierunku mojego życia. W nocy, po długim dniu pełnym emocji, poczułam mieszankę strachu i ekscytacji. Strach przed tym, co przyniesie przyszłość, i ekscytację z możliwości, które dopiero się otwierały. Właśnie w takich momentach odkryłam, że życie w pełni świadome nie oznacza braku trudności, oznacza zdolność stawienia im czoła z odwagą, której wcześniej nie znałam. I tak, w cieniu burzy, która wciąż czaiła się w mojej przeszłości, Valeria Pereira stała się kimś więcej niż tylko córką czy siostrą. Stała się kobietą, która potrafiła widzieć świat takim, jaki jest, pełen wyzwań, pełen ryzyka, ale też pełen szans na odbudowę siebie i życia na własnych zasadach. Każdy kolejny dzień był dowodem, że prawdziwa siła nie pochodzi z ochrony przed światem, lecz z odwagi, by go stawić czoła.
Dni mijały, a ja czułam, że wszystko, przez co przeszłam, prowadzi mnie do tego momentu. Każdy krok, każde wyzwanie, każda decyzja, wszystko ułożyło się w logiczną całość, której wcześniej nie potrafiłam dostrzec. Przeszłość wciąż przypominała o sobie w drobnych znakach, listy, telefony, migawki wspomnień, a jednak tym razem nie pozwalałam, by mnie definiowały. Byłam Valerią Pereira, kobietą, która przeszła przez burzę i wyszła z niej silniejsza. Tego dnia dostałam wiadomość od ojca. Z początku chciałam ją zignorować, ale ciekawość zwyciężyła. Musimy porozmawiać, napisał. Czułam mieszankę wściekłości i niepewności. Przez lata słowa ojca były dla mnie źródłem bólu i frustracji, a teraz mogłam spojrzeć na nie z dystansem. Wiedziałam, że jeśli zdecyduję się na konfrontację, nie będzie to powrót do starych schematów, będzie to ustawienie granic, pokazanie, że nic ani nikt nie może mnie już upokarzać. Spotkanie odbyło się w neutralnym miejscu. Nie było dramatycznych wejść, krzyków ani wymuszonych uśmiechów. Tylko ja i on, dwoje ludzi, którzy kiedyś tworzyli rodzinę, a teraz mieli do rozliczenia swoje emocje. Ojciec próbował zaczepić starymi argumentami porażki, błędy, decyzje, które zdaniem niego nie powiodły się, ale tym razem nie reagowałam gniewem ani łzami. Stałam prosto, spokojnie, czując, że mam kontrolę nad każdą reakcją. Valeria, chciałem, przepraszam za to, co się wydarzyło, powiedział w końcu, a ja poczułam, że to nie jest próba manipulacji. Była to szczera chwila, choć spóźniona o wiele lat. W odpowiedzi skinęłam głową, nie mówiąc wiele. Nie potrzebowałam jego aprobaty ani wybaczenia, by kontynuować swoją drogę. Wiedziałam, że wolność nie zależy od tego, czy ktoś przyznaje, że mnie skrzywdził, ale od decyzji, by nie pozwalać na dalsze rany. Kiedy wyszłam z kawiarni, poczułam, że coś wewnątrz mnie się zmieniło. Przeszłość, choć nadal obecna w pamięci, nie miała już władzy nad moimi wyborami. Wiedziałam, że mogę żyć w pełni świadomie, z odwagą i determinacją, bez lęku przed osądem. Każdy krok na ulicy, każdy oddech, każda decyzja były teraz moją własnością. W pracy pojawiły się nowe wyzwania i możliwości, które wymagały ode mnie kreatywności, odwagi i wytrwałości. Projekt, który wcześniej wydawał się niemożliwy, okazał się szansą na rozwój i samorealizację. Każdy sukces, każda pochwała była dowodem, że mogę ufać sobie i swoim umiejętnościom. Nie potrzebowałam już potwierdzenia od rodziny, bo znalazłam je w sobie. Siostra próbowała kontaktu kilka razy po tym spotkaniu. Każda jej prośba o pieniądze, każda próba manipulacji napotkała moje stanowcze nie.
Nie z gniewu, nie z zemsty, lecz z poczucia własnej wartości i granic. Wiedziałam, że jej oczekiwania nie definiują mnie ani mojego życia. Każda odmowa była jak kamień w budowie mojego własnego świata, świata, w którym mogę decydować o sobie. W mieszkaniu, wieczorem, siedziałam przy oknie, patrząc na migoczące światła miasta. Poczucie spokoju wypełniało moje wnętrze. Przeszłość była już cieniem, który przypominał, co przeszłam, ale nie miał już wpływu na to, kim jestem dzisiaj. Każdy dzień, każda decyzja, każdy krok były moją świadomą wolnością. Julian i Marta, którzy stali się częścią mojego życia w tym czasie, pokazali mi, że zaufanie i wsparcie mogą pochodzić od ludzi, którzy szanują nasze granice. Dzięki nim nauczyłam się, że relacje nie muszą ranić, że można współpracować i kochać, nie tracąc siebie. Każde doświadczenie z nimi było lekcją o tym, czym jest prawdziwa wartość człowieka nie w oczach rodziny, nie w oczach świata, ale w oczach własnego serca. I tak, stojąc na progu nowego życia, z przeszłością za plecami, poczułam pełnię wolności. Nie była to wolność dramatyczna ani natychmiastowa, ale spokojna, pełna świadomości i siły. Valeria Pereira nie była już dziewczyną, która bała się krytyki czy odrzucenia. Była kobietą, która odnalazła własną wartość, nauczyła się stawiać granice i żyć zgodnie z własnymi zasadami. To była prawdziwa wolność, ostateczna, niepodważalna i pełna. I choć życie nadal stawiało wyzwania, ja wiedziałam jedno. Od teraz każdy dzień należał do mnie. Nie do ojca, nie do siostry, nie do przeszłości. Do mnie.